Bonjour, bonjour, ça va, moi drodzy. Bardzo dobre bonjour, bo z Calgary nadchodzą świetne wieści, czyli Kacper Żuk pokonuje Vaška Pospíšila 6-4, 4-6, 6-4 i odprawia numer 1 tegoż turnieju. Bardzo, bardzo, bardzo dobrze. I teraz czas na trzecią rundę, która według mnie może być jeszcze trudniejsza, no bo jednak mimo wszystko Wasek był gospodarzem i zawsze trudniej się gra w swoich ścianach, co nie zmienia faktu, że zajebisty wynik Kacpra. Karol Drzewiecki też dziabnął rundę w debla jako druga para rozstawiona, więc też do przodu, oby tam szaleli chłopaki. Tak, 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 tego życzymy.
Kubot Melo już w Acapulco w drugiej rundzie. Tak, tak, pokonali dziką kartę hiszpańską Lopez Lopez, Feliciano i Mark. Aż dziwne, że musieli grać dziką kartą, bo są wyśmienitymi deblistami, więc to nie była łatwa runda, łatwy mecz, ale zwycięstwo. To najważniejsze.
Moi drodzy, mamy już finalistów Mistrzostw Polski rozgrywanych na ECT do lat 18 w Piasecznie, a właściwie Mysiadle. Pani Wierzbowska numer 1 pokonuje panią Górską 7-5, 6-3 i pani Niewiadomska pokonuje panią Szczepańską 6-2, 7-5 i pani Wierzbowska z panią Niewiadomską zagrają w finale. Głosujemy, kto wygra. Zapowiada się ekstremalnie ciekawe widowisko. Jutro musicie wpaść tam oglądać. U panów z kolei finał to będzie starcie tytanów, ale gratulacje też dla pokonanych półfinalistów, bo Piotruś Pawlak pokonuje pana Pawelskiego 6-3, 6-2 i Jasza Szajrych pokonuje 7-6, 6-2 pana Kusiewicza i starcie tytanów Pawlak Szajrych jutro na ECT. Głosujemy.
Jerzyk wygrywa trzecią rundę w Francji i znowu ładuje 24 ace'y. Niesamowita sprawa. Pięknie, pięknie. Jerzyk w ćwiartce. Krecz Mai Chwalińskiej powodem przeziębienia.
Moi drodzy, para Walków Zieliński awansowała do półfinału. W Sunderlandzie zmierzają po drugi tytuł, ale na razie półfinał. Najpierw półfinał. Juniorzy w Kazaniu. Max Kaśnikowski do ćwierćfinału awansował i zmierzy się z Belgiem De Bes, który ostatnio sprawił mu małe manto, więc czas na mały rewanżyk. Niestety sensacyjnie dosyć, znaczy sensacyjnie, no niespodziewanie, ale z drugiej strony no nie jest to porażka, której nie można było w ogóle wziąć pod uwagę. Weronika Baszak przegrywa w trzeciej rundzie z Semeni Stają 6-3, 6-7, 3-6 i odpadła z turnieju singlowego. Przypomnę, w drugiej rundzie Szymon Kielana odpadł z turnieju dwójką. Na dzisiaj, moi drodzy, to
Bang.
Bang.